Siema, pasieka nad Bystrą. Rozpoczynam pracę związane z pomieszczeniem, z remontem pomieszczenia do wirowania miodu. Tak to wygląda. Po posprzątaniu, po robotach stolarskich, zimowych, troszeczkę to ogarnąłem, żeby dało się przejść. No i zaczynam. Nie ma lekko, ale nikt nie mówi, że będzie. A zobaczę sobie, ile tego trzeba skuwać. No i co? Stwierdziłem, bo już wcześniej patrzyłem, że nie jest zarówno. <laughs> Tu musiał być okrągły murarz, <laughs> który murował na okrągło. Ja sobie to sam wytynkuję i wcale nie będzie gorzej. Zaraz zobaczycie. Po skuciu najbardziej nierównych tynków i tu u góry tego półokrągłego sufitu wyjąłem listwy, które kiedyś ktoś pozostawił w posadzce i zacementowałem. Tu mi trochę zostało tego betonu. Rozcieńczę go z wodą, rozrzedzę trochę i zrobię taki szpryc w tym miejscu, gdzie jutro będę rzucał tynk. Mieszanka cementowo-wapienna. Wymieszałem. Tak to wygląda i teraz obsadzam narożniki. No i teraz chlapię. Tu zrobiłem sobie taką listwę z zaprawy, która mi utworzy płaszczyznę tynku. Działa. I tak to będę robił na pierwszy raz.
Teraz jak to trochę przyschnie, to ja to wezmę poziomicą, zdrapię i później zrobię drugą warstwę. A to jest dowód na to, że ja nigdy tego nie robiłem. Jedziemy z drugą warstwą. Nawet podoba mi się moje wykonanie tego tynku, nie wyszło najgorzej. Tylko jest jedno ale. W miejscach, gdzie cienko było tynku, nie ma po prostu co zacierać. Tutaj w miejscu, gdzie był piec, tutaj gdzie było grubo, to fajnie jest. Postanowiłem jeszcze raz polecieć wszystko tynkiem maszynowym, tylko że zrobię to ręcznie. Te dwie ściany i może sufit, bo sufit też jest taki. O, te naroża.
Tynki mi ładnie podsychają, tynki gipsowe. Ja wziąłem się za zwiększanie otworu drzwiowego. Takie mam po prostu drzwi i do nich się dopasowuję. Przy okazji obniżę ich trochę, bo wymiar jest taki, że otwór jest za wysoki i uleję tam nadproże, bo jest jakieś mizerne i krótkie. <laughs> No działamy. Nadproże wysycha. Wsadziłem tam 4 druty, zalałem betonem. No i tu z tą robotą trzeba czekać. No i teraz postanowiłem zaprawą wyrównującą wyrównać trochę tutaj posadzkę, bo będzie się lepiej układało płytki. Mam tutaj taką pacę 120 cm, przygotowaną zaprawę. Jadą. Tak to wyszło. Myślę, że nie jest, znaczy, że jest dobrze w porównaniu do tego, co było, że płytki będzie się dużo, dużo lepiej układało. Tam jeszcze mam te drzwi do zatkania, tam wkleję płytę gipsową na stałe. Tam za tymi drzwiami jest pomieszczenie do remontu. Tutaj już zostanie malowanie, tutaj jakiś przegrzewacz wody zamontujemy. Czekamy na wyschnięcie tej posadzki i nadproża. Nadproże wyschło, drzwi już wstawione. Tak to wygląda. Biorę się teraz za układanie płytek.